Bateria kuchenna to Twój niezawodny pomocnik. Pomoże przy myciu naczyń, napełnianiu wazonu, płukaniu warzyw i owoców. Jednak jaką wybrać? Przede wszystkim wygodną i funkcjonalną. Sam zadecydujesz, co będzie dla Ciebie najlepsze. Razem z Ferro przedstawimy Ci garść praktycznych rozwiązań dostępnych na rynku, a sam ocenisz, które będą dla Ciebie pomocne w codziennym funkcjonowaniu w kuchni. Ten model sprawdzi się tam, gdzie potrzebujemy dużego zasięgu wylewki. Płukanie, przemywanie, napełnianie doskonale sprawdzi się właśnie w takich sytuacjach. Wyciągana wylewka to niebywała wygoda, szczególnie dla tych, którzy często i intensywnie korzystają ze zlewu. A co jeśli zmywając lubisz patrzeć przez okno na ogród, ulicę lub bawiące się pociechy, a jednocześnie chcesz mieć nieograniczony dostęp do okna? Tutaj składana bateria podokienna. Toledo sprawdzi się idealnie. Baterię można położyć na płasko, dzięki czemu w każdej chwili swobodnie otworzysz okno. F-Master to prawdziwy specjalista do zadań specjalnych. Mając do dyspozycji aż dwie wylewki, nie musisz się obawiać żadnych kuchennych wyzwań. Jedna obrotowa z aeratorem idealnie sprawdzi się na przykład do napełniania naczyń. Natomiast druga ze strumieniem rozproszonym będzie doskonale spłukiwała powierzchnię i obmywała warzywa i owoce. Każdy ma inne potrzeby. Dla niektórych będzie to korzystanie z baterii w pobliżu okna, a dla innych posiadanie baterii wielofunkcyjnej. Dzięki bogatej ofercie rozwiązań kuchennych na rynku możesz dostosować baterię do potrzeb Twoich i Twojej rodziny.